Obozowisko jeszcze powstaje, ale te cztery już gotowe. Tutaj namiociki. Tutaj ogólnie wielkie podziękowania dla sponsorów te czwórki. To jest podziękowanie z naszej strony. Mam nadzieję, że się podoba. Ale zobaczcie nasz obóz, namiociki. Po prawej, po lewej. Tu mamy taki tancbudę. Dobra, bez bluzgów. Uśmiechnąć się. Namiociki.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. <laughs> Tak. Jedzonko się robi. Wszędzie namioty. O, shit.